6 marca, Ilona Wróblewska-Czarnocka, witam Państwa serdecznie i zapraszam na Teledzień. Kto ma kota, ten wie, że ich zamiłowanie do wspinaczki ma jedną wadę. Często jest tak, że mruczek chętnie się wspina, ale potem nie chce sam zejść. Do niecodziennej interwencji doszło dziś na osiedlu dolnośląskim. Kot spada na cztery łapy, mówi znane powiedzenie. Niestety nie każdy mruczek może się pod nim podpisać. Głośne miauczenie to jak wołanie o pomoc. Pomocy potrzebował ten oto kot, który utknął na drzewie. Okazało się, że zwierzak 2 dni temu wszedł na drzewo, ale ma problem z jego bezpiecznym opuszczeniem. O tym, że mruczek nie może zejść z drzewa, zaalarmowała mieszkanka bloku na osiedlu dolnośląskim. Kobieta próbowała poradzić sobie sama. Postawiła mu nawet miseczkę z jedzeniem. Tu trzeba było pomocy firmy świadczącej usługi wysokościowe. Dzięki temu kot sprawnie i bezpiecznie wrócił na ziemię. Ten dzień w końcu musiał nadejść, mimo że za oknem nadal śnieg i temperatury bliskie zeru, sezon zimowy na tym lodowisku oficjalnie zakończony. W ten ostatni dzień działalności lodowiska Powiatowego Centrum Sportu zagościliśmy z kamerą. Okazało się, że miłośników łyżwiarstwa nie brakowało. Na ślizgawce pojawili się wytrawni łyżwiarze, ale także osoby, które na tafli stawiały dopiero pierwsze kroki. Najmłodsi chętnie korzystali z pomocy rodziców, ale także z profesjonalnego sprzętu, tak zwanych pingwinków do nauki jazdy na łyżwach. Jak informuje Powiatowe Centrum Sportu, od dziś, czyli 6 marca, rozpoczynamy rozmrażanie tafli i przygotowywania do sezonu letniego. W hali namiotowej będzie można rozegrać mecz piłki nożnej, koszykowej czy ręcznej. Dostępne będą także korty tenisowe. Przed nami kolejna odsłona Bełchatowskiej Akademii Seniora. Tym razem tematem warsztatów będzie dobra i skuteczna komunikacja. Magdalena Kucharska, coach i trener rozwoju osobistego, podpowie bełchatowskim seniorom, jak prawidłowo mówić, by być zrozumianym, jak słuchać z empatią oraz jak być asertywnym. Warsztaty w ramach Akademii Seniora, którą miasto organizuje wspólnie z MOPS-em, odbędą się we wtorek 7 marca w Centrum Współpracy i Inicjatyw Społecznych przy Placu Wolności 10. Początek o godzinie 13. Aby wziąć w nich udział, należy się wcześniej zapisać. W tym celu wystarczy zadzwonić pod numer 798 910 109.
Ministerstwo Zdrowia poinformowało, że w ciągu minionej doby w powiecie bełchatowskim nie odnotowano osób zakażonych koronawirusem. Jak podaje rządowa strona, minionej doby nie wykonano żadnego testu na obecność koronawirusa. W województwie łódzkim jest 35 kolejnych zakażeń koronawirusem potwierdzonych pozytywnymi wynikami testów. Minionej doby wykonano 167 testów, w tym 36 z wynikiem pozytywnym. W całej Polsce natomiast mamy 450 potwierdzonych przypadków zakażenia. Nowych zakażeń odnotowano 374, natomiast ponownych zakażeń 76. Lekarze POZ wydali 13 zleceń na wykonanie testów. Jak wynika z rządowego raportu, łącznie wykonano 2614 testów. 518 wskazało wynik pozytywny.
Przypominam, że bonami turystycznymi można płacić tylko do końca marca. W tym czasie choćby zaliczkowo powinniśmy dokonać opłaty za noclegi lub atrakcje turystyczne, które mamy zaplanowane na przykład na okres majówki czy okres wakacyjny. Pamiętajmy też, że nie wystarczy samo aktywowanie bonu, bo należy jeszcze tym bonem dokonać opłaty i należy to zrobić przed końcem marca bieżącego roku. Uprawnieni do bonu w województwie łódzkim opłacili nim wyjazdy wakacyjne i weekendowe lub inne atrakcje turystyczne na kwotę blisko 170 milionów złotych. Niektóre osoby wykorzystały przysługujące im bony w 100%, inni mają na koncie jeszcze część bonu do wykorzystania. W naszym regionie aktywowano 87% przysługujących bonów. Nadal jest jednak część rodziców, która do tej pory bonu nie aktywowała. I takich nieaktywnych bonów w Łódzkim jest jeszcze ponad 34 tysiące, a łączna wartość tych bonów to 22 miliony złotych. Zarówno aktywacja, jak i płatność bonem turystycznym jest prosta i nie przysparza żadnych trudności. Po aktywacji bonu na PUE-ZUS na adres e-mail przekazany zostanie kod obsługi płatności. Trzeba go podać, kiedy płaci się bonem za usługę hotelarską lub imprezę turystyczną na terenie Polski. Każda płatność jest potwierdzona jednorazowym kodem autoryzacyjnym, który jest wysyłany SMS-em. W całym kraju transakcje bonami wyniosły 2 miliardy 871 milionów złotych. Niemal 2 miliony 700 tysięcy bonów zostało wykorzystanych w 100%. Ogółem aktywowano ponad 3 miliony 700 tysięcy bonów turystycznych, czyli 87% wszystkich bonów. Najwięcej na opłacie bonami zyskali przedsiębiorcy turystyczni i organizacje pożytku publicznego z terenu województwa małopolskiego i pomorskiego.
Rodzice i opiekunowie zostawili tam w formie bonu odpowiednio ponad 633 miliony złotych i 523,5 miliona złotych. Do podmiotów turystycznych na terenie województwa łódzkiego trafiło ponad 72 miliony złotych. Listę podmiotów, które honorują bony turystyczne, można sprawdzić na stronie Polskiej Organizacji Turystycznej.
To wszystkie informacje w dzisiejszym Teledniu. Dziękuję za uwagę. Dobranoc.